Siemandero, z tej strony oczywiście Kawa, ja was witam w kolejnym odcineczku. No i co, dzisiaj sobie na pewno pooceniamy gildię z top piętnaście, tak jak to mówiłem. Yy, tepniemy się do pierwszej, drugiej, trzeciej, no i wylosujemy sobie ze dwie gildie. Yy, no i co, pod ostatnim odcinkiem udało wam się dobić ponad dwieście lajków w górę, więc naprawdę wam za to bardzo dziękuję. Mm, no i co, mm, z tego powodu dzisiaj rozlosujemy sobie dziesięć rank E V I P na trzydzieści dni. Pierw wylosujemy pierwszą piąteczkę, no i gdzieś tak pod koniec filmu wylosujemy drugą część, czyli drugie pięć osób. Są te V I P oczywiście na trzydzieści dni. No to co, zaczynajmy. Pierwszy zwycięzca, który wygrywa, wygrywa E V I P na trzydzieści dni, jest to Ari, Arils E V I P trzydzieści dni. Dobra, drugi zwycięzca jest to Daveda E V I P trzydzieści dni. Trzeci zwycięzca jest to Disek dwa tysiące siedem E V I P trzydzieści dni. Czwarty zwycięzca w tym losowaniu jest to Gumisiek dwadzieścia trzy E V I P trzydzieści dni. No i już ostatni zwycięzca w tym losowaniu jest to Jadzia jeden dwa trzy E V I P trzydzieści dni. No i co, jeżeli ty chcesz zgarnąć takiego darmowego E V I P-a w następnym odcineczku, wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał, zostawisz lajka, no i pamiętaj o komentarzu z twoim nickiem, a jeżeli chcesz, żeby to twoja gildia została oceniona, pamiętaj o tagu mm, swojej gildii w komentarzu. Drugą piąteczkę wylosujemy sobie, tak jak mówiłem, pod koniec filmu, a my oczywiście lecimy do pierwszej gildii, do pierwszej gildii, którą sobie dzisiaj ocenimy, a jest to gildia A C C. A C T. No i co? Na kanale już prawie będzie cztery tysiące subskrypcji, więc jeżeli jeszcze nie zostawiłeś subskrypcji, bardzo bym cię prosił o, zostawa-, o zostawienie właśnie jej na tym kanale. Dobra, no to co? Lecimy do pierwszej gildii. No dobra, jesteśmy na terenie pierwszej gildii w topce, jest to gildia A C T, zobaczcie, tak ten teren się prezentuje. No i co? Co tutaj mamy? W sumie zabezpieczeń jakichkolwiek tutaj chyba nie ma. Zobaczcie, teren naprawdę jest dość duży, zabezpieczeń tutaj brakuje. Yy, mają tutaj, mają tutaj zejścia na cztery, czyli tutaj na pewno mają ustawionego jakiegoś sweet home'a, zeskakują sobie w dół i są we wodzie. Dobra, bo bym zapomniał, jeżeli uda wam się dobić pod tym filmem sto pięćdziesiąt lajków w górę, no to w następnym odcineczku losujemy sobie trzy E V I P na trzydzieści dni. Dobra, a my się zabieramy już za ocenianie gildii. Dobra, tutaj mam jakiegoś beacona, zobaczcie, tu w ogóle my mają postawionego jakiegoś beacona, jest on na taki fioletowy kolor, zobaczcie, położone enchanciki, żeby się też tak łatwo do tego beacona się nie dało wbić. Tutaj mają jakieś skrzyneczki, dobra, w tych skrzyniach za bardzo tutaj nic nie ma, bo są one, e, tutaj puste, są też pootwierane, wiecie, każdy sobie może tutaj przybiec i tą skrzyneczkę otworzyć. Dobra, tutaj mamy jakiś spad w dół, zobaczcie, tak ten spad się tutaj prezentuje. Mamy tutaj furtki, mamy tutaj też nicie, no i wodę, dobra. No to co, lecimy tutaj do jakiegoś wejścia, przejścia, lecimy tutaj na dół, pyk. No i jesteśmy chyba już na samym dole. Zobaczcie, w ogóle w tym spadzie nie ma tej wody, wody. No nie wiem, czy oni sobie tutaj łamią jakieś nogi, czy też nie. No i tak się prezentują chyba tutaj pokoje. Zobaczcie, tutaj mają jakieś pokoje. Pierwszy jakiś pokoik, zobaczcie, tutaj chyba jakaś stołniareczka dość duża, w ogóle bez hoperów.
Dobra, tutaj mamy jakieś seciki, naprawdę dość spoko tutaj to wygląda. E, tutaj tak, tutaj nic nie ma. Dobra, chyba jeszcze jakieś dwa pokoje, jakieś dwa pokoje, zobaczcie, tutaj też w ogóle skrzyneczki zabezpieczone są tutaj stołniareczkami. Tutaj mamy jakieś hopery, czyli też stołniarka tutaj się kopie, pyk, pyk, wszystko fajnie. No i mamy tutaj gracza Kubanow. O, oczywiście pozdrawiamy go sobie. Też skrzyneczki tutaj zabezpieczone ma, tutaj oczywiście są też do kopania. On nie wie pewnie, o co chodzi, bo ja mu tutaj to rozkopuję, on to widzi, ale niestety on mnie nie widzi, a ja go widzę. Dobra, tutaj ta gildia można powiedzieć, że troszeczkę taka biedna, troszeczkę taka biedna, zobaczcie, tu w ogóle nim brakło obsydianu. Dobra, zostawimy nim skrzyneczkę, zostawimy nim skrzyneczkę w tym miejscu, damy nim premium, premium case dev, chest, kawa czterdzieści pięć i do tego dołożymy jeszcze magiczne klucze, magiczne, magiczne dev. Klucz kawa czterdzieści pięć. Dobra, damy nim oczywiście te kluczyki. Jest oczywiście pierwsza gildia w topce, no to dlaczego nie? Czekajcie, tutaj damy nim jeszcze obsydian i damy nim tutaj kawa jeden dziewięć dziewięć sześć. I te, ja tą gildię oceniam na takie, można powiedzieć, siedem, siedem na dziesięć. Dobra, taka była ocenka. Zobaczcie, tu już sobie oczywiście gracz wziął e, te premium case'y. My sobie go też oczywiście pozdrawiamy i lecimy do następnej gildii w topce. No dobra, znajdujemy się na terenie gildii Kop. Jest to druga gildia w topce. Zobaczcie, jak mało brakuje nim do top jeden. Praktycznie tam sto, no mniej niż sto punktów, powiedzmy jakieś siedemdziesiąt punktów, żeby objąć pierwsze prowadzenie na top rankingu. No dobra, można powiedzieć o tej gildii, że jest to sto razy lepsza gildia niż top jeden. No nie ukrywajmy, zobaczcie, zabezpieczenia. Zabezpieczenia tutaj są oczywiście boy farmery, sand farmery, więc naprawdę ta gildia się musiała tutaj nastarać, żeby takie zabezpieczenia zrobić. W dodatku, w dodatku mają przekopaną fosę. Zobaczcie, fosa jest przekopana, każde F jeden, F dwa, F trzy i F cztery jest innego koloru. Tak samo zobaczcie, fosa też, fosa ma ten sam kolor co tutaj też szkło, więc naprawdę spoczko to wygląda. Zobaczcie, guziki są wykładane, żeby się nie dało tak łatwo mm, tutaj wyjść y, klockami albo też slime'em. Dobra, tutaj ciekawi, ciekawi mnie ten spad, bo tu naprawdę ten spad jest dość wysoki. Yy, możliwe, że, to, yy, że tutaj to jeszcze zostanie, zobaczcie, tak, tutaj chyba będą dokładane jeszcze boy farmery i sand farmery, więc to nie jest koniec zabezpieczeń. Dobra, lecimy do środka, zobaczymy jeszcze, co tutaj jest fajnego, bo w ogóle zobaczcie, tu jest jakieś, tu jest jakaś dziura, tu chyba też jest jakaś w ogóle dziura. Dobra, my lecimy na dół, zobaczymy, jak tu się prezentuje oczywiście kup gildii. Tutaj mają to dolne zejście i dolne wejście. Dobra, tu chyba jest jakiś beacon. Mm, ciekawe, gdzie ta gildia ma tutaj zejście. Wydaje mi się, że chyba ta gildia nie ma zejścia, więc zejdziemy sobie tym beaconem tutaj w dół. No, żeby też tak nie pokazywać, jakie tutaj ta gildia ma też zabezpieczenia w środku, albo ich też nie ma. Dobra, yy, przejdziemy sobie, zobaczymy. Zobaczcie, oni tu chyba mają same stoniareczki. Gildia jest naprawdę zabezpieczona, zabezpieczona bardzo dobrze, nie ma tu praktycznie jakichkolwiek dziur. Więc co? Mm, w sumie zostawimy im skrzyneczkę, zostawimy im skrzyneczkę.
W tym miejscu, w tym miejscu chyba będzie spoczko, no bo jak wiecie, same stoniareczki to nie ma za bardzo co pokazywać, no bo każdy wie, jak te stoniareczki tutaj wyglądają. Zobaczcie, tu w ogóle mają tyle pięter tych stoniarek, że to jest masakra. Dobra, damy nim jakieś premium case'y, premium case, dev chest, kawa. Damy im tak z trzydzieści pięć premek, dołożymy im jeszcze też magiczne klucze. Dev, klucz, kawa. Damy nim też z czterdzieści, a damy nim czterdzieści za te bardzo dobre zabezpieczenia tutaj. Damy jeszcze też obsydian, pyk. No i ja tą gildię oceniam na takie bardzo mocne, bardzo mocne osiem i pół na dziesięć. A my się oczywiście widzimy w następnej gildii. No dobra, my jesteśmy na terenie już trzeciej gildii w topce. Ten teren należy do gildii I I I, cztery razy I. Ale dobra, to jest ten moment, aby rozlosować taką, można powiedzieć, drugą porcję E V I P-u. Więc pierwszy zwycięzca drugiego losowania jest to Kubakson, E V I P trzydzieści dni. Dobra, drugi zwycięzca drugiego losowania jest to Pcho, Hobbits, Hobbitsman, E V I P trzydzieści dni. Naprawdę dość dziwny nick, ale on wygrywa E V I P-a na trzydzieści dni. Dobra, yy, trzeci zwycięzca jest to oczywiście Piotrek Q L F, E V I P trzydzieści dni. No i już można powiedzieć przedostatni zwycięzca jest to Szalony Matt, E V I P trzydzieści dni. Dobra, ostatni zwycięzca, ostatni zwycięzca w tym dzisiejszym losowaniu jest to Szynmek trzydzieści trzy, E V I P trzydzieści dni. No dobra, gratulujemy oczywiście wszystkim zwycięzcom, a jeżeli jeszcze Tobie nie udało się zgarnąć takiego darmowego E V I P-a na trzydzieści dni, no to pamiętaj, aby zostawić lajka w górę, oczywiście subskrypcję, no i pamiętaj o komentarzu z twoim nickiem. Jeżeli uda wam się dobić pod tym odcineczkiem sto pięćdziesiąt lajków w górę, no to w następnym odcineczku losujemy sobie trzy E V I P-y na trzydzieści dni, więc naprawdę warto. Dobra, a my jesteśmy na terenie gildii I I I, cztery razy I. Zobaczcie, tutaj są jakieś w ogóle już zabezpieczenia powoli robione, więc gildia ciut lepsza, ciut lepsza od gildii Top jeden. Nie wiem, dlaczego ta gildia Top jeden jest troszeczkę tak słaba, ale wydaje mi się, że dlatego, iż aż Ash, o, ta gildia jest bardziej nastawiona na ranking, czyli pod zabijanie. Zabijanie to pewnie ich pasja. No i co? Fosa powoli, zobaczcie, fosa powoli jest tutaj jakaś tworzona. Teren też powoli jest zrównany, więc naprawdę spoczko to zaczyna tutaj wyglądać. Zobaczcie, boy farmery, sand farmery są już tutaj rozkładane, też jest mini żółwik, więc naprawdę spoczko to wygląda. No to co, lecimy na sam dół. Zobaczcie w ogóle, kto, ktoś w tej gildii tutaj jest. Stranag, Stranage. Yy, dobra, no to co, lecimy na sam dół. Zobaczcie, tu w ogóle jest jakaś skrzyneczka. Zobaczcie, ile T N T oni tutaj mają. A my lecimy na sam dół, bo jak już mogę tu zauważyć, zabezpieczenia są bardzo dobre, więc naprawdę bardzo dużo rzu-, rzucanych T N T by trzeba było tu zmarnować, aby się dostać na sam dół tutaj tej gildii. No dobra, no to lecimy do pierwszego pokoiku. Zobaczcie, w tym pokoiku chyba jest to taki mini, mini, naprawdę taki mini magazyn. E, dobra, lecimy jeszcze do jakichś trzech pokoi. Zobaczcie, tu są jakieś trzy pomieszczenia, tam w ogóle jest jeden z graczy z tej gildii. Dobra, drugie pomieszczenie, drugie po-, pomieszczenie, są tutaj jakieś dwie główki, zobaczcie. Jakaś skrzyneczka, tu też w ogóle jakaś skrzyneczka, zobaczcie, jakieś poukrywane w ogóle skrzynie oni tutaj mają.
w suficie. No i co? Też tu jakieś drugie pomieszczenie, zobaczcie, ta gildia, wydaje mi się, że ta gildia tutaj chyba potrzebuje takiego małego zorganizowania, no bo naprawdę dość chaotycznie tutaj to wygląda. O, tu w sumie to fajnie wygląda, tu sobie ktoś kopie, a tutaj idzie sobie pewnie po itemy, które wykopie z tej stołniareczki. Dobra, no i jeszcze jeden pokój, zobaczcie, tutaj w ogóle jest jeden z graczy, też sobie tutaj kopie, tu sobie w ogóle odbiera jakieś przedmioty, zobaczcie, ile oni tutaj tego mają. On pewnie teraz myśli, wow, kto mu otwiera te skrzynie, no ale to byłem ja. Dobra, zostawimy nim skrzyneczkę w tym miejscu, damy nim oczywiście też premium case'y. Myślę, że tak w okolicy dwudziestu pięciu. Dołożymy też nim jeszcze klucze. Dobra, damy nim dwadzieścia pięć kluczy, schowamy nim to oczywiście do skrzyni. Dobra, yy, no i co? Obsydian, pyk, damy nim jeszcze tutaj podpisik i ocenkę, a moja ocenka to będzie mocne osiem, tak, mocne osiem na dziesięć. Była to oczywiście gildia I I I, a my się widzimy w następnej. No dobra, wylosowałem jedną gildię z tabu, jest to oczywiście gildia M S F i zobaczcie, jak ona się prezentuje. Wielkaśny napis tutaj oczywiście z tagiem, y, ich gildii M S. Tu się tworzy chyba jakiś drugi napis i zobaczcie, ktoś tu w ogóle buduje. Jest to nick D J Chris zero osiem zero. Zobaczcie, jaka w ogóle wielka piramida. Ta piramida oczywiście będzie tutaj uzupełniana tymi wszystkimi głowami graczy. Cztery bikony w ogóle ta gildia posiada, więc to naprawdę jest wielki szacun. I zobaczcie zabezpieczenia. Zabezpieczenia są full na full, więc naprawdę chyba to jest najlepsza gildia, y, jaką do tej pory znalazłem na serwerze. Zobaczcie, ta gildia w ogóle buduje dość wysoko. Zobaczcie, dość wysoko ta gildia jest w ogóle budowana, więc naprawdę spoczko, spoczko ten teren będzie wyglądał i już wygląda, już ten teren spoko wygląda. Zobaczcie, jakieś kaktusy tu są w ogóle porozstawiane, jakieś mini beczki są porobione. Nie spodziewałem się, że znajdę taki teren na ten odcinek i jest to gildia top osiem, top osiem M S F, tak. Zobaczymy jeszcze, jak ta gildia się prezentuje na dole, co w tej piramidzie możemy znaleźć, bo naprawdę ta piramida jest dość duża. Myślałem, że będzie tu jakiś labirynt, ale chyba nie, chyba nie. Albo tak, nie, nie ma żadnego tutaj labiryntu w piramidzie, więc jest tutaj proste takie wejście, ale naprawdę potrzebujecie bardzo dużo rzucaków, aby się wbić tutaj do środeczka tej gildii. Dobra, tutaj chyba mają jakiegoś Megatrona, yy, taki można powiedzieć, no w sumie ta. Dobra, schodzimy na dół, tutaj mają jakieś itemki, skrzynka na klucze od kawy, wow, naprawdę dość spoczko. Tutaj mają jakieś w ogóle przedmioty i chyba to wszystko. Zobaczcie, tu jest jakieś zejście, tam sobie kopią, tutaj mają bojki, tu mają w ogóle bikony też, no i tam coś jest na górze, dobra. I zobaczcie, tu w ogóle był most robiony, żeby się chyba wbić do tej gildii. Wiecie co, zostawimy nim tu premki, bo naprawdę ten kuboid jest naprawdę olbrzymi.
Dobra, y, damy nim premki, premium chest kawa, damy nim tak w okolicach y, powiedzmy trzydziestu premek, do tego dołożymy jeszcze też klucze w okolicach tak dwudziestu. Dobra, postawimy skrzyneczkę, włożymy nim to oczywiście tutaj do skrzyni. No i co, zamkniemy tą skrzynię obsydianem, damy tutaj tabliczkę kawa jeden dziewięć sześć. Ty, ja ten kuboid oceniam na takie mocne dziewięć i pół na dziesięć, bo naprawdę gildia wygląda przeepicko. My się może jeszcze przeteleportujemy do ostatniej gildii, zobaczymy też, jak się prezentuje pierwsza topka i ostatnia. Dobra, no to lecimy J B J. J B J. Dobra, jesteśmy na terenie gildii J B J, tak ten teren się prezentuje naprawdę dość dziwnie. Zobaczcie, ile oni tutaj w ogóle pokoi mają. No i kuboid. Tutaj jest jakiś taki mini chyba kuboid, zobaczcie, mini żółwik jakiś tutaj jest zbudowany w ogóle. Dość chaotycznie tutaj to wszystko wygląda. Zobaczcie, oni obgrodzili się chyba tutaj boy farmerami, sand farmerami. Ich cały teren został tutaj chyba obgrodzony. Zobaczcie, jak to w ogóle epicko wygląda. Nie no, nie spodziewałem się, że gildia wpadnie na taki pomysł. Jeszcze zobaczymy, jak się prezentuje tutaj ten teren na dole. Tak na szybciutko. Zostawimy też nim jakieś tutaj premium case'y. Dobra, tu są jakieś pokoje, zobaczcie, enchanci, tutaj mają w ogóle jakieś główki, wejście do drugich nóżek. Wow, aż musieli sobie tutaj dwie, mm, dwa pokoiki na nóżki zrobić. Dobra, zostawimy im jeszcze jakąś skrzyneczkę. Myślę, że w tym miejscu będzie spoczko. Damy nim tak z piętnaście kluczy i dołożymy też jeszcze z dziesięć oczywiście tutaj yy, tych premium case'ów. Dobra, schowamy nim, nim, nim to do skrzyni. Yy, damy tu jeszcze obsydian, pyk, tabliczka kawa jeden dziewięć sześć. Ty, ja tą gildię oceniam, takie można powiedzieć, sześć na dziesięć, sześć na dziesięć. Dobra, my się oczywiście widzimy w kolejnym odcineczku. Nie zapomnij o subskrypcji kanału, bo prawie udaje nam się dobić cztery tysiące subskrypcji, za co wam bardzo wow, coś tu nim zniszczyłem, dziękuję. I co, widzimy się w następnym odcineczku. Yo, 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 yo.